Państwa i moim gościem jest Rafał Kiliński, prezes Towarzystwa Ubezpieczeń Wzajemnych P Z U. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
A jak wygląda w tej chwili wsparcie dla zielonej transformacji?
Znaczy P Z U W e, wspiera swoich członków, którzy e, są producentami energii w e, ich transformacji, no bo my jako towarzystwo w ten sposób możemy przyczynić się do, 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 do zmiany energetycznej w Polsce. Produkty dla zarówno energetyki wiatrowej, energetyki wodnej, natomiast takim ostatnim naszym przedsięwzięciem, który jest również do, w przeciwieństwie do wcześniejszych produktów, które są kierowane do dużych korporacji, dużych firm energetycznych, mamy taki pakiet w ramach Affinity, pakiet ubezpieczenia fotowoltaiki. W związku z czym myślę, że to też pomoże prosumentom w podjęciu decyzji o przyłączaniu się do programów, dlatego że w ramach przyłączenia się, w ramach danej sieci energetycznej otrzymają propozycję ubezpieczenia.
A proszę powiedzieć, jaki udział w rynku we wsparciu tej zielonej transformacji chciałby Pan uzyskać w najbliższym czasie?
To znaczy my myślimy zdroworozsądkowo i planujemy w długim okresie. Znaczy my produkty dla wsparcia zielonej energii oferujemy już, natomiast no, same produkty nie zaistnieją bez transformacji naszych, naszych członków, naszych klientów, w związku z czym my będziemy, jak to się mówi po angielsku, followować naszych członków i ich wspierać w drodze do ich zielonej transformacji.
Mhm. A jak duże jest zainteresowanie tymi właśnie wsparciem dla fotowoltaiki? Tutaj Pan wspomniał o farm, biogazowniach, farmach gazowych.
Bardzo duże, no, jest praktycznie we wszystkich, u wszystkich naszych członków, którzy produkują energię, jesteśmy zaangażowani również w projekty zielone, czyli właśnie wiatr, woda, farmy fotowoltaiczne.
Dziękuję bardzo za rozmowę.